Klint Bonnell, oznaczony zielony beret i student asystenta lekarza, został znaleziony martwy w szokujących okolicznościach w Karolinie Północnej. Okoliczności, które według prokuratorów dotyczą jego żony, Shany Cloud, w związku z planowanym rozwodem i możliwym romansem. A teraz, po kilku miesiącach, opublikowano oficjalny raport z autopsji, który ujawnia głęboko niepokojące szczegóły. Omówimy to wszystko z koronerem i uznanym na skalę krajową ekspertem sądowym. Witamy w Sidebar od Law and Crime. Jestem Jesse Weber. Niepokojące zgłoszenie na numer dziewięćset jedenaście wpłynęło dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku od mężczyzny, który był właścicielem nieruchomości przy Gainey Road w hrabstwie Cumberland w Karolinie Północnej. Sądził, że tylko sprawdza rzadko odwiedzany teren. Zamiast tego natknął się na coś absolutnie przerażającego. Okaleczone ludzkie ciało dryfujące w stawie.
Służby ratunkowe Cumberland to nagły wypadek.
Wiesz też, że jest tam staw, a ja wpadłem, żeby sprawdzić nieruchomość i dom. Zostałem uderzony przez... To może być unosząca się na wodzie część ciała. Na to wygląda. Nie jestem pewien, ale mogłem to stwierdzić, bo nie ma tam nóg, rąk ani niczego takiego.
I okazało się, że to były szczątki Clintona Klinta Bonnella, oznaczonego weterana Zielonych Beretów, studenta asystenta lekarza, człowieka rodzinnego, który zaginął kilka tygodni wcześniej. A to, co stało się później, to sprawa morderstwa, która według prokuratorów obfituje w oszustwa, zawirowania małżeńskie i odkrycia kryminalistyczne. Ostatnio omawialiśmy tę sprawę w Sidebarze tuż po szokującym aresztowaniu, gdy władze oskarżyły o morderstwo żonę Clinta, Shanę Cloud. Według urzędników nowe wyniki autopsji rzucają niepokojące światło na to, co dokładnie mu się stało. I zaraz przejdziemy do tych naprawdę obrzydliwych szczegółów zawartych w tym raporcie. Ale najpierw, jeśli nie śledziliście tej sprawy, oto jak do tego doszło. Sprawa zaczyna się dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy Clint, studiujący na asystenta lekarza, nie pojawił się na zajęciach na Uniwersytecie Metodystycznym. Dyrektor programu bardzo się zaniepokoił, bo to nie było w stylu Clinta. Rodzina twierdzi, że był bardzo oddany karierze, więc jego nieobecność była niezrozumiała. Zaniepokojony dyrektor programu zadzwonił pod dziewięć jeden jeden, by sprawdzić sytuację w domu Clinta.
Służby ratunkowe hrabstwa Cumberland. Jak mogę zlecić przeprowadzenie kontroli dobrostanu mieszkańca hrabstwa Cumberland?
Czekam na telefon od państwa Andrews.
To jest trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć Butler Nursery Road.
To jest przy osiemdziesiąt siedem.
Tak.
A co jest?
Twoje imię? Jestem dyrektorem programu Asystent Lekarza w Methodist. I jeden z naszych studentów to starszy student, ma około czterdzieści lat. Nie pojawił się dzisiaj przez cały dzień. W ogóle nie był na zajęciach. Mają zajęcia każdego dnia tygodnia. Kilku kolegów z klasy rozmawiało z nim wczoraj wieczorem. Ostatni raz kontaktowali się z nim technologicznie około dziewiętnastej dwadzieścia. Wszystkie jego numery od razu przekierowują na pocztę głosową. Nie odpowiada też na e-maile. To do niego niepodobne. On jest byłym wojskowym. Mieszka sam. Wiedzieliśmy, że mieszka sam, a jego żona jest w Virginii, a córka mieszka na Florydzie. Więc nie wiem, czy ktoś go szuka, oprócz...
Nas i...
Zwykle nie dzwonię, ale to do niego niepodobne.
Okej. Jesteś teraz w tym miejscu?
Nie, nie jestem.
Ja.
Wchodzę. Mój wykładowca zadzwonił do mnie i poinformował. Nadal się nie pojawił. Mieli zajęcia od ósmej rano i przez cały dzień nikt nie miał z nim kontaktu.
Potrzebuję jego opisu. Jakiej jest rasy?
Jest biały mężczyzna. Może sto siedemdziesiąt osiem, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. On ma brązowe włosy. Nie są bardzo krótkie, ale średniej długości, nie bardzo długie. Och, może on jest po czterdziestce, może czterdzieści sześć, czterdzieści siedem lat.
A jak ma na imię?
Clint. Clinton to jego pełne imię, Bonnell, B O N N E L L. Mówi na siebie Clint.
Czy ma schorzenia fizyczne, medyczne lub psychiczne, o których powinniśmy wiedzieć?
Nie, nic nam o tym nie wiadomo.
Nie wiem, ale muszę zapytać, czy on lub ktoś inny ma dostęp do broni?
Był byłym wojskowym, więc zakładałbym, że tak. To tylko założenie.
Dobrze, wybiorę.
Nieznane i on jest w programie. Został przyjęty, był wojskowym. Był na służbie czynnej do czasu dołączenia do programu. Może być w rezerwie lub mieć zawieszoną służbę czynną, by uczestniczyć w programie, więc ma poświadczenia bezpieczeństwa. Nie ma zagrożenia ani niczego nam znanego.
Tak, cóż, szczerze mówiąc martwię się, bo po pierwsze to do niego niepodobne, żeby się nie pojawił. To zaawansowany program. Jeśli ktoś nie przychodzi, wcześniej nas o tym informuje. Z pewnością nie opuściłby całego dnia.
Pozwolę ci odejść. Funkcjonariusz zostanie wysłany najszybciej jak się da. Zadzwoń, jeśli będą nowe informacje.
Tutaj, e, na pasku bocznym, często rozmawiamy o sytuacjach awaryjnych, ale wiesz, o czym nie mówimy wystarczająco dużo? O tym, jak się przygotować, żeby móc stawić czoła wszystkiemu z pewnością siebie. Powiem Ci, że upadki są jedną z głównych przyczyn urazów wśród starszych Amerykanów. W rzeczywistości co czwarta osoba doświadcza upadku każdego roku, a szybkie uzyskanie pomocy może zrobić ogromną różnicę. I tutaj właśnie pojawia się Medical Guardian. Myślisz, że znasz wygląd urządzenia alarmowego medycznego? Pomyśl jeszcze raz. Medical Guardian stale unowocześnia swoje urządzenia, czyniąc je smuklejszymi, prostszymi i szybszymi niż dotąd. Oferują urządzenia do noszenia na szyi, nadgarstku lub pasku. Dzięki temu ochrona doskonale pasuje do Twojego życia. Urządzenia te, dzięki cztery G Long Term Evolution i Wi-Fi, łączą Cię natychmiast z całodobowymi operatorami alarmowymi w Stany Zjednoczone Ameryki, znającymi Twoje dane i kontaktami do powiadomienia. Mogą wezwać służby ratunkowe i powiadomić bliskich w razie upadku, reakcji alergicznej, wypadku samochodowego lub innego nagłego zdarzenia. Dzięki funkcji wykrywania upadku mogą same wezwać pomoc, gdy nie możesz nacisnąć przycisku. Medical Guardian oferuje teraz naszym widzom wyjątkową zniżkę siedemdziesiąt pięć procent na Medical Guardian Mini i Medical Guardian Mini Lite. Bycie przygotowanym to nie strach, lecz życie bez ograniczeń z pewnością, że pomoc jest blisko. Odwiedź stronę medical guardian kropka com slash sidebar siedemdziesiąt pięć. Wpisz sidebar siedemdziesiąt pięć lub D D S siedemdziesiąt pięć, by zyskać siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Zastępcy szeryfa jadą do domu Clinta na Butler Nursery Road w Fayetteville. Jego samochód, plecak, portfel, rzeczy osobiste – wszystko było w środku. Nie było Clinta. Jego żona, pięćdziesięciojednoletnia Shana Cloud, powiedziała zastępcom, że nie widziała go od dwudziestego siódmego stycznia, kiedy według niej razem ćwiczyli w pobliskiej siłowni Fit for Life. Według Shany oboje ćwiczyli na tej siłowni i odjechali osobno. Powiedziała, że Clint powiedział jej, że jedzie na Uniwersytet Metodystyczny uczyć się do egzaminu. Ale kiedy śledczy naciskali ją dalej, twierdziła, że nie pamięta, czy Clint wrócił tej nocy do domu. Według wniosku o nakaz przeszukania, funkcjonariusze zauważyli też kilka innych dziwnych rzeczy. Na przykład Mercedes Clinta, którym zwykle jeździł, wciąż stał przy domu. A mimo że jej mąż zaginął, Shana odmówiła zgłoszenia zaginięcia według władz. Ale teraz porozmawiajmy o tym, co wydarzyło się później tego samego dnia, ponieważ właśnie wtedy zastępcy otrzymują drugi telefon.
Ten telefon był od dziewczyny Clinta, tak. Okazało się, że Clint podobno miał romans. To, co powiedziała ta dziewczyna śledczym, przeczy wersji Clouda, bo według wniosku o nakaz przeszukania stwierdziła, że Clint mówił jej o spotkaniu z adwokatem rozwodowym dwudziestego siódmego stycznia. Powiedziała, że około dziewiętnastej pięćdziesiąt trzy wysłał jej krótka wiadomość tekstowa, a że powiedział Shanie o rozwodzie i idzie spać. Później rejestry telefoniczne potwierdziły, że telefon Clinta logował się w jego domu tego wieczoru i następnego ranka dwudziestego ósmego stycznia. A potem jego telefon najwyraźniej podejrzanie przestał działać aż do trzydziestego stycznia. trzydziestego pierwszego stycznia śledczy wracają do domu Bonnella z nakazem przeszukania. A to, co odkryli, wzmocniło ich podejrzenia. Dlaczego? W torbie na książki i laptopie Clinta wydawało się, że są dziury po kulach. Do pierwszego lutego śledczy rozszerzyli poszukiwania na Wirginię, gdzie Shana miała nieruchomość. I z pomocą policji stanowej Virginii zabezpieczyli jej samochód, telefon, przeszukali wynajmowaną nieruchomość. Tego dnia Shana przyznała funkcjonariuszom, że skonfrontowała Clinta z notatką, którą uważała za napisaną przez jego dziewczynę. A potem przechodzimy do dwudziestego piątego lutego, prawda? Przerażające odkrycie tułowia w stawie, zaledwie kilka mil od domu Clinta. Wracając do tego telefonu, słowa osoby dzwoniącej na numer dziewięćset jedenaście ukazały tak ponurą rzeczywistość. Hrabstwo Coverland, służby ratunkowe, słucham.
Czy to jest nagły wypadek? Wiesz też, że jest tam staw, a ja wpadłem sprawdzić dom i posesję. Zostałem uderzony przez... To może być unosząca się na wodzie część ciała. No, wygląda na to, że tak jest. Nie jestem pewien, ale mogę powiedzieć, że nie ma tam nóg ani rąk.
Dobrze, czy to nadal trwa, to prawda?
Nie, nic się nie dzieje. To jest środek niczego.
dwudziestego ósmego marca potwierdzono na podstawie D N A, że szczątki to Klint Bonnell. I tego samego dnia władze aresztowały Shanę Cloud pod zarzutem morderstwa pierwszego stopnia i ukrywania śmierci. A teraz po kilku miesiącach opublikowano oficjalny raport z autopsji. A raport ten, który został przejrzany przez lokalne media, wydaje się potwierdzać kilka bardzo niepokojących szczegółów. By przeanalizować raport, zapraszam specjalnego gościa. Ponownie dołącza do nas doktor Nada Rutherford z biura koronera hrabstwa Rockland. Cieszę się, że jest pani z nami. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, kiedy słyszy pani o takiej sprawie, gdzie po kilku tygodniach od zaginięcia odnaleziono poćwiartowane ciało w takim właśnie miejscu w wodzie. Co przychodzi pani od razu na myśl? Jakie są najważniejsze wyzwania, z którymi muszą się zmierzyć śledczy i koronerzy?
Największym wyzwaniem jest to, że mamy tylko część ciała.
To jest największy problem. Kiedy zobaczyłam wyniki sekcji zwłok, pomyślałam, ojej, o Boże, mamy broń, mamy poćwiartowanie i być może kobietę, która została odrzucona. To śmiertelne połączenie. Więc ten tors nie tylko jest nasiąknięty wodą i uszkodzony przez wodę, ale mokre rzeczy rozkładają się szybciej. Stracisz tyle dowodów tylko dlatego, że ciało znajduje się w wodzie. Doszło do rozczłonkowania, nie wiadomo, gdzie są głowa i kończyny. Będziesz musiała zaangażować wielu ekspertów do pomocy. Nie obchodzi mnie, jak świetną jesteś lekarką sądową czy koronerką. Musisz znaleźć ekspertkę od antropologii sądowej, by pomogła ustalić, co stało się z tym ciałem.
Porozmawiajmy o tym. Według Fayetteville Observer sekcja zwłok odbyła się dwudziestego szóstego lutego w biurze głównego lekarza sądowego w Raleigh. To było zaledwie dzień po odnalezieniu tego tułowia. Ustalenia wykazały, że Klint Bonnell został postrzelony cztery razy w plecy, zanim jego ciało zostało poćwiartowane. Patolog odnotował cztery rany postrzałowe w górnej i dolnej części jego pleców. Każda kula przeszła przez ciało, wychodząc przez klatkę piersiową. A ponieważ tułów był zanurzony w wodzie, nie zachowały się żadne ślady prochu. Nie zachowały się żadne ślady prochu, co oznacza, że śledczy nie mogli ustalić, z jakiej odległości strzelec oddał strzały do ofiary. Nie znaleziono pocisków ani ich fragmentów. Są tu również opisane naprawdę, naprawdę przerażające szczegóły dotyczące poćwiartowania. Najpierw jednak do tego przejdziemy. Najpierw, Nado, z twojej perspektywy jako koronera, tor tych ran, prawda? Jak dokładna jest ta analiza? Czy ten wniosek jest słuszny? I co ten tor ran mówi ci o takiej sprawie?
Więc kiedy analizujemy rany postrzałowe na ciele, chcemy móc prześledzić tor, jaki przebyły pociski przez ciało, aby ustalić, który z postrzałów mógł być śmiertelnym urazem. To właśnie dlatego podczas autopsji, zwłaszcza na zdjęciach sądowych, widzisz, jak wprowadzają sondy do rany, żeby dokładnie zobaczyć e, tor pocisku. Ale w przypadku, w jakim znaleziono to ciało, brakuje tutaj pewnych rzeczy, na przykład narządów wewnętrznych. Niektóre narządy wewnętrzne są nieobecne. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Czy ona je wycięła albo rzekomo wycięła. Co tam się stało? Brak tych narządów powoduje utratę wielu informacji o trajektorii, które mielibyśmy, gdyby były obecne.
Ale... Ale trajektoria od tyłu, prawda? Czy to by oznaczało, że Bonnell nie wiedział, że padają strzały? Był w pozycji ucieczki? To przecież co innego niż strzał w głowę lub klatkę piersiową, prawda? Ułożenie ciała w tej sytuacji jest bardzo istotne.
I swoją drogą problem polega na tym, jak wspomniałem, że mamy do czynienia z brakiem śladów ślady prochu strzelniczego. Utraciłeś dowody w postaci śladów prochu strzelniczego. Więc jak dużym wyzwaniem jest to ponownie przy ustalaniu, jak doszło do tego strzału.
Będzie trudno ustalić, z jakiej odległości strzelec mógł oddać strzał, aby dokładnie określić, co się wydarzyło. Czy on leżał, gdy ona strzeliła mu w plecy, czy uciekał? Czy próbował odejść od niej po trudnej rozmowie o chęci rozwodu? Tego nie wiemy. Nie mamy też głowy ani kończyn, żeby móc stwierdzić, czy są na nich rany postrzałowe. Więc biegły sądowy wyraźnie stwierdził, że na podstawie posiadanych informacji rany postrzałowe są przyczyną śmierci, prawda? Ale mamy też do czynienia z rozczłonkowaniem, które miało miejsce. I wiem, że będziemy o tym rozmawiać dużo bardziej szczegółowo, ale tor lotu pocisków jest do pewnego stopnia ważny, jednak w tym przypadku nie aż tak istotny. Wiemy, że ta osoba nie żyje i że to zabójstwo. Udowodnienie, która rana była śmiertelna, jest ważne, by lekarz sądowy uwzględnił to w raporcie.
I jeszcze raz, zanim do tego przejdziemy, czy fakt, że pociski nie zostały odnalezione, nie zostały odzyskane, stanowi problem? I czy to jest nietypowe?
To nie jest nietypowe, ale to jest problem, ponieważ nie można ich dopasować do żadnej potencjalnej broni, którą mogą znaleźć w domu. Czy on miał broń? Czy ona miała broń? Czy była na nich zarejestrowana? Czyja to była broń? Jeśli znajdą broń, nie mają pocisków, żeby móc porównać te bruzdy na kuli z lufą broni. Tracisz wiele dowodów kryminalistycznych i informacji balistycznych, które zazwyczaj byś miał. Więc tak, to rzeczywiście stwarza problem. Ale to, co nie jest tutaj wcale niejasne, to fakt, że to jest zabójstwo i że on odniósł te rany postrzałowe w plecy. To mówi nam dużo o tym, co strzelec mógł robić i jakie mógł mieć motywy. Ona jest kobietą, on jest facetem, ten facet to zielony beret. Przeszedł szkolenie bojowe, jest bardzo wyszkolony. Więc jak ona go pokonała? Czy najpierw go otruła, a potem zastrzeliła go w plecy? Nie wiemy, dopóki nie dostaniemy więcej raportów. Ale powiem ci, co nie jest domniemane. Było planowanie tego morderstwa. Ktoś musiał wiedzieć, co robić. Ona ma wykształcenie i doświadczenie medyczne. Pracuje w zakładzie karnym albo przynajmniej ma doświadczenie w pracy w takim miejscu. Ma dostęp do informacji. Podobno rozmawiała z kimś o tym, co być może planowała zrobić. I to nie była decyzja podjęta pod wpływem chwili. Musiała mieć pewien stopień premedytacji w tym przestępstwie, jeśli rzeczywiście je popełniła, żeby go zabić, mieć środki do zabicia go, a potem poćwiartować jego ciało. Nie tylko go poćwiartowała i zostawiła w domu, musiała przetransportować to ciało, więc na każdym etapie tego procesu mogła zadzwonić na policję, mogła ich poinformować, ale tego nie zrobiła. Tę kwestię musi poruszyć jej obrona.
I rzekomo, prawda?
To znaczy ona,
Została o to oskarżona. Ma prawo do obrony, ale to jest co najmniej interesujące, biorąc pod uwagę to, o czym wcześniej rozmawialiśmy w tej historii. Teraz, według raportu, to jest właśnie takie niepokojące, prawda? Szczątki składały się tylko z tego tułowia, więc głowa, ramiona, nogi Bonnella, wszystko zniknęło. W raporcie z autopsji stwierdzono, że do rozczłonkowania użyto ostrego narzędzia, prawdopodobnie piły mechanicznej. Oprócz brakujących kończyn, raport odnotowuje również dużą, dziesięciocalową ranę na brzuchu. I jak powiedział doktor Rutherford, kilka organów, żołądek, nerki zniknęły. Więc czy zostały usunięte podczas procesu rozczłonkowania, czy utracone w trakcie rozkładu, to pozostaje niejasne. I mimo stanu ciała, lekarz sądowy jasno stwierdził, że przyczyną śmierci Klinta Bonnella były liczne rany postrzałowe. Sposób śmierci zabójstwo. Raport stwierdza, że chociaż mogły występować dodatkowe obrażenia, które zostały ukryte przez rozkład i rozczłonkowanie, same rany postrzałowe były śmiertelne. Najpierw, skąd oni wiedzą, że śmierć spowodowały rany postrzałowe? Z ludzkiego punktu widzenia to strasznie makabryczne, ale jeśli mówimy o usunięciu organów, to mam nadzieję, że przyczyną śmierci były rany postrzałowe, a nie to, że ktoś czuł rozczłonkowanie. Odkładając to na bok, skąd niezależnie wiedzą, że rany były śmiertelne, skoro tak wiele pozostaje niejasne?
ponieważ serce nie zostało usunięte i płuca nie zostały usunięte, jeśli te, jeśli te strzały trafią w te dwa obszary, to najprawdopodobniej osoba wykrwawi się bez opieki medycznej.
I więc
Tak szybko, nagle, na to właśnie masz nadzieję. To, jak powiedziałaś, jest przerażające i obrzydliwe, ale mamy nadzieję, że on nic nie poczuł. Mam nadzieję, że to była nagła śmierć.
dwie rzeczy. Czemu ktoś chciałby to zrobić? Dobrze, cofnijmy się na chwilę. Jak trudne jest dla kogoś faktyczne poćwiartowanie ciała? A fizycznie, jak trudne jest to dla kogoś do wykonania? A po drugie, emocjonalnie i psychicznie, jak to jest poćwiartować kogoś? Rzekomo kogoś, kogo znałeś, kogo kochałeś. Porozmawiaj ze mną o tym.
Gdy pierwszy raz zobaczyłam tę sprawę, pomyślałam, że ta osoba była wściekła lub miała pomoc. Nie wykluczam tego. Jej adwokat twierdzi, że jest niewinna. I pomyślałam wtedy, że jeśli jest niewinna, to teraz jest czas, żeby zacząć mówić i śpiewać jak kanarek, bo jeśli ktoś ci pomógł to zrobić, albo wpadłaś na pomysł, że może nie chcesz go mieć w pobliżu i poprosiłaś kogoś o pomoc, to musisz zacząć opowiadać swoją wersję wydarzeń. Ale gdyby zrobiła to sama, musiałaby Doprowadzić go do stanu, w którym nie byłby już w stanie się ruszać. Musiałaby go w jakiś sposób unieruchomić, albo przez rany postrzałowe, albo przez otrucie, zastrzelić go, a potem poćwiartować. Nie wiem, czy kiedykolwiek próbowałaś, i to okropnie brzmi, ale nie wiem, czy kiedykolwiek próbowałaś rozebrać całego kurczaka. To może być trudne, jeśli nie wiesz, co robisz. Ona jest pielęgniarką z wykształceniem medycznym. Ona nie musi nic googlować. Ona dosłownie ma ogrom wiedzy już przed sobą i na wyciągnięcie ręki, po prostu zadając pytania lekarzom, czytając czasopisma naukowe. Ona mogłaby to profesjonalnie sprawdzić i nikt nie uznałby tego za dziwne, bo pracuje w służbie zdrowia. To jest jednak bardzo trudne, żeby rozczłonkować ludzkie ciało. Głowa nie jest aż tak problematyczna, ale ręce i nogi, przecięcie tych stawów to już trudny proces. Jak ona to zrobiła? I musiałaby użyć jakiegoś urządzenia mechanicznego lub wspomaganego siłą, bo pomyśl o ręcznej pile i tym ruchu tam i z powrotem, o całym tym wysiłku fizycznym. Tak, mogła ćwiczyć. Tak, mogła być w świetnej formie i kondycji, ale przeciętna osoba nie jest w stanie po prostu usiąść i rozpiłować kogoś. Musiałaby mieć pomoc, albo w postaci piły wspomaganej mechanicznie, albo kogoś, kto by jej pomagał.
A ta dziesięciocalowa rana na brzuchu, co pan sądzi o takim urazie? Jak pan ustala, czy to się stało przed śmiercią Bonnella podczas rozczłonkowania, czy później, w trakcie rozkładu? Czy to zwraca pana uwagę?
Tak, bo narządy usunięto. Chciałabym wiedzieć, czy w tamtym rejonie była aktywność zwierząt mogąca spowodować tę ranę. Tracimy tak wiele informacji przez to, że ciało było w wodzie i w takim stanie rozkładu. Przy świeższej śmierci mogłybyśmy dostrzec wzory i postrzępione krawędzie. Mogłybyśmy zobaczyć, jak ta rana, wiecie, mogła zostać zadana. Ale w takim przypadku, gdzie mogła wystąpić aktywność zwierząt, coś mogło podrapać brzuch i prawdopodobnie pożywić się organami. Po prostu nie wiemy. Ponownie, raport lekarza sądowego. Szczegółowy raport powie nam bardzo dużo, ponieważ nawet jeśli ciało było w stanie rozkładu, powinniśmy być w stanie zobaczyć, czy coś zostało wycięte chirurgicznie, jaką wiedzę anatomiczną trzeba by mieć, żeby usunąć te organy, w przeciwieństwie do sytuacji, gdy zwierzę po prostu zjada coś, co uważa za martwe w wodzie. Ale to jest
Obrzydliwe.
sprawa, szczerze mówiąc, dla mnie. Ilość emocji, jaką trzeba mieć, żeby pociąć kogoś, kogo się kochało, z kim było się w małżeństwie przez szesnaście lat. Och, wiesz, piekło nie zna furii jak kobieta wzgardzona, tak się mówi.
To właśnie powiedzą prokuratorzy z perspektywy obrony, co widziałeś już wielokrotnie.
To możliwe. Jeśli będzie proces, obrona powoła eksperta, by przedstawił inną opinię o wydarzeniach. Jeśli nie masz tych kończyn, jeśli nie masz organów, jakie argumenty może przedstawić patolog sądowy obrony dotyczące przyczyny i sposobu śmierci? Jakie obszary mogliby zbadać? Bo jeśli nie masz tych innych elementów, jak myślisz, jaka mogłaby być kontrargumentacja dotycząca tego, co mu się stało albo kto to zrobił?
Nie ma kontrargumentu co do tego, czy to jest zabójstwo. Nie ma kontrargumentu co do tego, jak doszło do tych obrażeń. Nie obchodzi mnie, kogo sprowadzą. Każdy antropolog sądowy, który jest wart swojego wykształcenia i doświadczenia, powie ci, że to rozczłonkowanie nastąpiło w wyniku użycia jakiegoś ostrego narzędzia. Moim zdaniem obrona będzie musiała skupić się na jej stanie emocjonalnym albo na tym, czy miała wspólnika, albo po prostu trzymać się wersji, że sama tego nie zrobiła. Ale nie sądzę, żeby można było podważyć obrażenia ani sposób, w jaki on zginął. Moim zdaniem będą musieli odwołać się do emocji. Nie da się dyskutować z faktami tej sprawy. Fakty są takie, że został postrzelony.
Pytanie brzmi, jeśli nie odnajdą innych części jego ciała, czy wciąż będą mogli wyjaśnić, co się stało i skutecznie oskarżyć?
Zdecydowanie. Widzisz, oni zrobią coś, co nazywa się analizą śladów narzędzi i przyjrzą się kościom, które zostały, ponieważ ona nie przecięła tych kości równo. Będą tam ślady, będą tam charakterystyczne nacięcia. Będą tam tak zwane fałszywe nacięcia, czyli takie powierzchowne, nieprzenikające cięcia na kości. I znowu, jeśli nigdy wcześniej tego nie robiłaś, to nie jest łatwe do wykonania. Powiedzmy, że użyła piły łańcuchowej. Mają różnego rodzaju narzędzia i analizy, które mogą przeprowadzić, aby ustalić, jakiego rodzaju urządzenia użyła. Istnieje kilka rodzajów pił. I jeszcze raz, ona nie użyła piły ręcznej do tego. Musiałaby mieć coś w rodzaju mechanicznego urządzenia wspomaganego zasilaniem, żeby to zrobić. A prokuratura i obrona znajdą własnych antropologów sądowych, którzy przeanalizują te ślady narzędzi, sporządzą raport i odpowiedzą na pytanie, jak to mogło się wydarzyć. Bo tu jest sprawa jasna, nie ma wątpliwości, czy on został zabity. Jedynym pytaniem tutaj jest, kto to zrobił. Nie mogą skutecznie podważyć dowodów kryminalistycznych, więc muszą skupić się na sprawie lub podejrzanej osobie.
Bardzo współczuję jego rodzinie i przyjaciołom, którzy muszą słuchać tych szczegółów. Teraz muszą przeżywać to, co tu się stało. Jeśli sprawa trafi do sądu, będą na sali rozpraw. Ława przysięgłych będzie musiała zobaczyć te drastyczne zdjęcia. To naprawdę niepokojąca i odrażająca sprawa, na wielu różnych poziomach. Wracając do Klaudii, która od czasu aresztowania skończyła pięćdziesiąt jeden lat, oskarżono ją o morderstwo pierwszego stopnia i ukrywanie ciała.
Pozostaje w areszcie hrabstwa Cumberland bez możliwości wyjścia za kaucją i będziemy bardzo uważnie śledzić, co wydarzy się dalej. Dziękuję doktor Nada Rutherford za poświęcony czas, bardzo to doceniam.
Bardzo dziękuję.
I to wszystko, co mamy dla Was na teraz tutaj w Sidebar. Dziękujemy wszystkim za dołączenie do nas. Prosimy o subskrypcję na YouTube, Apple Podcasts, Spotify lub innych platformach. Śledźcie mnie na X lub Instagramie. Jestem Jesse Weber. Do zobaczenia.